Takie słodkie brzuszki tutaj mamy teraz. Takie słodkie. Oj, tutaj drugi taki fajny brzuch. One już wystawiają te brzuchy. Najpiękniejsze to są już teraz duże oczka. Oj, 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 przepraszam, no przecież nic się nie stało. Ale oczka wciąż mamy. Tylko dwa kotki. Pokaż ty, maluchu. Kto ma oczka? Ja chcę zobaczyć oczka, jakie fajne. Pokaż no. Nie ma oczków. O, <laughs> nasza foka. Fokunia. Nasza fokuńka. Och, jakie miała śliczne oczka. Mm, pobudziły się dzieciaki, może dawno nie jadły? Ojej, a to już było wkurzenie. Co to się stało? To już było normalne wkurzenie. Kto cię tak wkurzył? Powiedz. Powiedz, Wasylku, kto cię tak wkurzył? No kto? Ojej, a co to? A co to takie? No co to? Kto tak wkurzył koteczka? O, jaki gruby, fajny brzuch. Jaki fajny ten brzuch jest. No, lubicie troszkę ciotkę, czy jeszcze nic? Czy jeszcze nic, kompletnie nic? Hmm? Chodźcie, zmienimy, dacie radę. Przewrócimy na drugą stronę. Raz, dwa. Ok? Może być? Zmienimy wam. No taka tu histeria, bo nie ma mamusi, ciotka zaczepia. O, proszę, jak się bawię ładnie. Z ciotką się pobawisz? Ti, ti, ti. Ti, ti, ti. Kto jest taką marudą? No kto? Kto jest taką ślaśną marudą? Kto jest taką maludą? No zobacz, że fajnie jest tak głaskać koteczków. Kotek super się czuje. No popatrz, kotki lubią. Lubią koteczki. No, tak się odwdzięczacie, że tylko piski? Zoruś się ładnie odwdzięcza, bo to jest normalna zabawa już. Taka zabawa. Ślicznie się odwdzięcza Kituniek, ślicznie. Jaki kochany. A, już mamuśka. No i patrzcie, i znowu przyniosła, a ja dopiero im tutaj. Ach, jak nie po, po prostu nie wszystkiego nie posiekam w drobny mak tego jedzonka, jest jakaś grudka, to zaraz przyniesie dzieciaczkom.
Dobra, Zorciu, to teraz widzisz, zrobiłaś mi sprzątanko kolejne. No proszę, kolega się jeden już wybiera w świat. No, jeszcze się nie odważył, ale co to będzie, niuńku? Pilnujesz dzieci? Pilnujesz, kochana? Tak, pilnujesz, moja malutka. Moja śliczność moja. No cześć, hello. Maleństwo. Maleństwo, kochane. Jakie śliczne oczka. Czekaj, pośmiej się, bo ja sobie tu kucnę troszkę. No, kucnę sobie, mogę? Mamuńka? Hmm? Cześć. O, moje maleństwo. Moje kochanie. Oj, maleństwo, maleństwo. Takie maleństwo, kochane. Ojejku, ojejku. Ojejku, ojejku. Zoruś. Oj, mnia, mlask, mlask. Mlask, mlask. A ty cio, Wasilku? Cio, kochanie? Taki cienkowąs i grubowąs. <laughs> Taka ładna parka. A kto tam się tak bawi, mamusi ogonkiem? Czy, czy nóżką? Oj, oj, oj. A co to za wywijanie? A co to, co to? <laughs> Hmm. Oj, mamuśka się najadła i mleczarnia gotowa, dzieciaki. No, gdzie mleczarnia? Kto jest najbardziej marudny? Strasznie marudzicie. Och jej, ojej. Ty tak płaczesz? Zoruś. No proszę, no proszę. Rektorek pięknie zlokalizował mleczarnię, tak, lokalizował. A ty, Zoruniu, jak płaczesz, to proszę, popatrz, jaka niespodzianka. No. Nie ma mamusia lekko, nie tam żonę. O, <laughs> chociaż tutaj odchodzi zabawa łapką. Zabawa łapką mamuni. Wasylek. A, już od razu przestało być słychać piski, za to słychać mlaskania. Mm, piękny widok. Piękny, cudowny widok. <laughs> Naprawdę to jest jakiś fragment lepszego świata tutaj w tym kocim pokoju w tej chwili.
Człowiek zapomina o wszystkich problemach. Cudowne są kociaczki, tak. Oj. No ale my tu gadu gadu, a tu proszę jakie sceny. Proszę, kto tutaj na nas tak patrzy pięknie. O Marek, jakie ma cudne oczka już. No nie jest głodny najwyraźniej. Tutaj drugie dziecko też nie jest głodne. Kto ty jesteś? Pokaż no ten dziób, dziób. A, Zoruś. Zoruś też nie głodny. Reszta coś tam popija. Takie fajne bąki, już wszystkie powyżej trzystu, za wyjątkiem tego właśnie Omarka, który jest najmniejszy, dwieście osiemdziesiąt. No ktoś musi być najmniejszy. O, ale mruczenie. To mamuńka mruczy. No dobra, ale ja idę teraz jeszcze do Czarusi. No i mamusia wstała, dzieciaki zostały o w takim wzorku ułożone. O, biedne dzieci. Zaraz mama pewnie do nich przyjdzie. Pani, prosisz mnie o coś? Tak? Prosisz ciotkę? Hmm? Prosisz mnie o coś? No chodź tu, kochanie. Chodź. Chodź, kochanie. No chodź, kochanie. Tak, tak, tak. Śliczne moje, śliczne. Ty jesteś przecudownym kotkiem, tak. Ale już zjadłaś dużo. Teraz ci już nie dam. Teraz muszę iść do innych kotków, wiesz? No. Przyjdę do ciebie, nie martw się. Pa, pa.